Cześć. Dzisiaj chciałam Was zaprosić do takiej, do uczestniczenia w mojej refleksji, która jest zainspirowana ostatnią naszą, jak to nazwać, historią, którą wyczytaliśmy w, z moim mężem, bo sobie czasem czytamy we dwoje i dla niego była to inspiracja do nagrania filmu w cyklu Miksie Doświadczeń na YouTubie, na kanale, który prowadzi. A dla mnie też jest to jakaś inspiracja, ale już mówię, o co chodzi. Mianowicie czytaliśmy Bruna Ferrero opowiadania i jedno z tych opowiadań, Dolina Niewidomych, stało się jakoś dla nas inspirujące. Ale będę mówić o sobie może. Pokrótce opowiem, ale odsyłam wam, Was też do, do filmiku Szymona, bo on też połączył to opowiadanie trochę z własnym doświadczeniem, odniósł je tak dosyć, myślę, precyzyjnie do własnego doświadczenia. No i jest to inspirujące bardzo. Natomiast ja miałam swoje refleksje. Historia jest taka, że w jakichś wysokich górach, w Andach bodajże, przewodnik górski osuwa się w przepaść. No i myśli już, że zginie, ale spada na miękką trawę. Spadł nie wiadomo jak, jak daleko w dół, ale przeżył i znalazł się w takiej nietypowej dolinie, gdzie mieszkańcy byli niewidomi wszyscy co do jednego od wielu lat. Żaden z nich nie pamiętał, co to jest mieć wzrok i widzieć. Tylko wszyscy doskonale przystosowali się do tego nieposiadania wzroku, do bycia niewidomymi. I obchodzili się bez tego zmysłu doskonale. Nawet czerpali z tego jakieś takie korzyści na zasadzie, że w nocy było chłodniej, więc w nocy pracowali, w dzień spali. Nie miało to dla nich znaczenia, czy jest dzień, czy noc. No i ten człowiek trafił tam z, ze sobą i ze swoim wzrokiem. No i pewnie był jakoś egzotyczny dla nich, ale no, no i jest, no i była to niewątpliwie dolina, która ocaliła mu życie. Ci, ci ludzie jakoś tam ocalili mu życie w tym sensie, że mógł tam mieć swoje miejsce, żyć, pracować, a nawet się zakochać. Wydawałoby się, że jest fajnie, że, no, że najważniejsze też, że zachował to życie. Ale okazało się, że w kluczowym momencie, kiedy on chciał się ożenić z y, mieszkanką tamtejszej doliny, y, to warunkiem było to, żeby Pozwolił, żeby mu ten wzrok usunięto, ponieważ budziło to wśród mieszkańców takie zaniepokojenie. Nikt z nich nie miał doświadczenia ze wzrokiem, z, z widzeniem, nie wiedział, z czym to się za przeproszeniem je. I w związku z tym no, ustalono, że on po prostu się pozbawi tego wzroku i wtedy będzie wszystko już okej, będzie do nich pasował, będzie mógł się ożenić z tą dziewczyną, w której się zakochał. No i właśnie w tym decydującym momencie, jakoś tam niedługo przed tym ślubem, on widzi piękno wstającego słońca, piękno wschodu, e, zachwyca się tym, zachwyca się niebem, zachwyca się tym słońcem wstającym. I, e, no i ten zachwyt jest tak duży, że on, nam, on po prostu postanawia iść w stronę tego słońca i, i udaje mu się wydostać z tych gór, bo to były jakieś takie właśnie strome te góry, poranił sobie tam palce, nogi, ale wyszedł. Uwolnił się z tej, z tego miejsca, które pozornie było dla niego bezpieczne, a, ale jednak nie widziało czegoś, co było bardzo ważne dla niego. Paradoksalnie nie widziało, bo tutaj nawet nie paradoksalnie, właściwie dosłownie nie widziało. Nie widziało profitów, jakie można mieć z tego, że się ma wzrok. Nie rozumieli tego ci ludzie. Nie mogli tego kontrolować, nie wiedzieli, co to jest. I tak pomyślałam sobie, że, że jak czasem może być tak, że w życiu coś, co jest dobre, no bo tamten wzrok u tego człowieka, dar tego patrzenia, widzenia był bardzo dobry. On dzięki temu mógł cieszyć się pięknem przyrody chociażby, czy widoków górskich. Natomiast to właśnie dobro, które dla ludzi, którzy widzą, jest oczywiste, dla, dla tych niewidomych, którzy od wielu, wielu lat, może setek lat, nie mieli tego doświadczenia, dla nich to było coś zbędnego, niepotrzebnego, czego łatwo mogliby się wyrzec, pozbyć. Po prostu nie rozumieli piękna tego, tego daru. I myślę sobie, że może czasem jest tak, że, że może w każdym człowieku jest jakiś taki zmysł, którego nie ma nikt inny, albo jakaś może ma grupa ludzi, ale pewnie jest też coś, czego nie ma nikt inny. Jakiś czy talent, czy możliwość, czy predyspozycja, nie wiem, jakiś właśnie dar złożony tylko w tym człowieku konkretnym, we mnie, w tobie, czego nie mogą inni rozpoznać, bo tego nie mają, nie wiedzą, że, że jest coś takiego, nie rozumieją. I że Będąc jakoś wiernemu samym sobie, samemu sobie, może mm, można ten dar jakoś, yy, nie wiem, czy, czy to jest jeden dar, czy więcej, no cała ludzka złożoność jest zupełnie, każdy z nas jest zupełnie inny, prawda? Ale pomyślałam sobie, że właśnie jak tak mnie wtedy to dotknęło, jak to czytaliśmy, że coś, co jest ewidentnie piękne i dobre, może zostać przez kogoś tak nie, nie tylko niedocenione, ale wręcz można chcieć drugiego pozbawić tego, co ma pięknego, co ma dobrego. To, że ja nie widzę jakiegoś dobra w kimś, nie znaczy, że tego dobra tam nie ma, czy w czymś. No i to mi się wydało takie piękne i też to, że ten człowiek właśnie w tej wierności temu zachwytowi, którego doświadczył, ale też myślę, że to nie chodzi o tylko jakiś taki jednorazowy zachwyt, prawda, nad pięknem przyrody słońca, wschodu czy zachodu słońca. E, tylko mm, o coś takiego głębszego, mm, o ten zachwyt nad życiem, który, mm, bo myślę, że gdyby ci ludzie dali mu przestrzeń na to widzenie tam u siebie, albo nie wiem, może chcieli, żeby im coś opowiadał, co widzi, albo dzielił się tym z nimi, tym, co on czuje widząc i na czym to właściwie polega to widzenie, co to jest. To pewnie, to być może on nie miałby takiego i być może ożeniłby się z tą dziewczyną, gdyby mógł bez przeszkód, prawda, widzieć, yy, gdyby nie było to warunkiem, że oni go tego wzroku pozbawią, to być może do końca życia by tam był szczęśliwy jakoś, mogąc właśnie być oczami tych ludzi w pewnym sensie. Ale oni postawili tę granicę, która była no, bardzo trudna i nie dziwne, że była trudna, no bo wymagała właśnie wyrzeczenia się jakiejś części też samości od tego człowieka. Ja to tak interpretuję, no bo mm, w tym właśnie, no tak to interpretuję. Yy, więc cieszyłam się w sumie z tej, z tej, z tego obrotu spraw, z tego, że on wybrał, nawet no wydawałoby się, że porzucił miłość, ale czym jest miłość, jeśli ta miłość chce kogoś tak y, okaleczyć po prostu. Y, czy to była faktycznie miłość? Y, I on wybrał właśnie to, tę drogę własną, za własnym wewnętrznym głosem. Ale no i też jakoś myślę, że jakaś siła wyższa, czy siła właśnie tego piękna, które było stworzonego, mu w tym pomogła, niewątpliwie była tym impulsem.
I też, wiecie, skojarzyło mi się to opowiadanie też z takim y, przedstawieniem, które akurat gramy teraz u mnie w teatrze, u mnie w sensie y, tam, gdzie pracuję na co dzień, jestem aktorką w Teatrze Gulliver w Warszawie. Gramy Brzydkie Kaczątko teraz i no i na pewno przypuszczam, że znacie tę baśń Andersena y, o kaczątku, które wykluło się i było zupełnie inne niż, niż rodzeństwo. Było po prostu większe, szare, nie tak słodkie, nie tak ładne, nie tak przymilne. No i to środowisko było dla niego okrutne. W, na, w naszej wersji, nie, nie tak ostrej jak u Andersena, ono samo ucieka. Ucieka oczywiście pod wpływem tego środowiska, ale to, to jest decyzja tego kaczątka, natomiast u Andersena to chyba go tam to podwórko całe po prostu wypędza. W każdym razie on, nie, on, jemu się wydaje, że ono jest jakieś właśnie gorsze, bo jest przecież brzydsze i szare i tak dalej. No a potem okazuje się, że ono po prostu było innego gatunku i że jest przepięknym łabędziem, prawda? To jest też taka niesamowita metafora, że, yy, że jesteśmy w tym procesie i na jakimś etapie możemy przypominać jakąś poczwarkę albo właśnie brzydkie kaczątko, brzydkie jakieś stadium, yy, które nic nie przypomina, niczego nie przypomina. A, a kiedy już jest w tej właściwej fazie, w, te, w tym rozkwicie swego rozwoju, dopiero może dosłownie rozwinąć skrzydła i o, objawić takie przepię- swoje piękno, takie zamierzone właśnie przez kogoś, kto stworzył nas, mnie czy ciebie. Nie wiem, tak już nawiązałam do mnie czy ciebie, chociaż jak o tym mówiłam, to, to, to o tym tak nie myślałam. No ale no, to jest tak, teraz tak napakowałam ten film jakimiś moimi, nie wiem, refleksjami właśnie. Jest dla mnie, wiecie, nadzieja w tym i w jednym opowiadaniu, i w tej bajce też Brzydkie Kaczątko, że, yy, że to, że dzisiaj coś nie działa, czy to ktoś nie widzi czegoś we mnie, albo to nie znaczy, że tego nie ma na przykład. Albo mm, to, że dzisiaj jakieś środowisko mnie odrzuca, to nie znaczy, że ja zasługuję na to odrzucenie. Może po prostu to nie jest moje środowisko. I Nie żeby mnie dzisiaj akurat odrzucało jakieś środowisko, nie czuję się tak, ale właśnie na pewno jest to dla mnie inspirujące takie myślenie o, o tym, jak dar może być interpretowany, jak jakoś, jakaś dobra e, rzecz, dobra cecha może być interpretowana też e, jako coś, co przeszkadza, co jest dziwne, niefajne na przykład, nie? I yy, tak myślę, że fajnie, gdyby każdy człowiek odnalazł yy, takie swoje miejsce i to, gdzie czuje się po prostu kochany i mógł ci, cieszyć się tym i mógł też to, tym promieniować tym, tą radością na, na to swoje środowisko i je tworzyć. Myślę, że troszkę tutaj chaosu na koniec wprowadziłam, ale mam nadzieję, że Was to nie powstrzyma, żebyście to obejrzeli. Eee, bardzo się ucieszę, jak podzielicie się swoim, jak to w Was zarezonowało, to co powiedziałam, czy, czy coś usłyszeliście dla siebie. No, to chyba tyle dzisiaj. Wszystkiego dobrego. Pa!